Panie burmistrzu, dzisiaj jutro moc atrakcji w Szczawnie Zdroju. Dzisiaj dziedzictwo kulinarne polsko-czeskie tutaj w hali spacerowej, a już dzisiaj zaczyna się również w hali sportowej gala boksu.
Tak, Park Zdrojowy żyje. Cieszę się, bo już goście nie tylko ze Szczawna Zdroju mieszkańcy, ale z okolicznych miejscowości już się pojawili. Za chwilkę przyjadą Czesi, bo dzisiaj wspólny projekt polsko-czeski w ramach promocji uzdrowisk Jańskie Łaźnie, Szczawno-Zdrój. Kolejny projekt, który wspólnie realizujemy z Jańskimi Łaźniami. Dzisiaj właśnie, tak jak Pan wspomniał, między innymi kulinaria, różnego rodzaju wystawy, występy. Zapraszamy wszystkich gości, bo moc atrakcji w dniu dzisiejszym. Współpraca z Czechami bardzo nam się układa. Cieszę się, że nawiązaliśmy kontakt z Jańskimi Łaźniami. Uzdrowisko nieduże, ale przepiękne. Tam mamy historię Szczawna Zdroju pokazaną w małym muzeum. To efekt wspólnego projektu wcześniejszego. A dzisiaj kolejny etap. Cieszę się, że możemy gościć Czechów, że ta współpraca sąsiedzka się bardzo dobrze układa. Zapraszam wszystkich mieszkańców.
Pani dyrektor, skąd taki pomysł na współpracę polsko-czeską między dwoma uzdrowiskami, jakby nie było?
Kde jste přišli k tomu nápadu, aby se ta spolupráce mezi dvěma lázeňskýma městama vznikla?
Tak spolupráce mezi státníma léčebnýma lázněma, Jánskýma lázněma a uzdroviskem Szczawno-Zdroj je už téměř, nebo trvá už téměř 5 let. Začínali jsme na společných projektech při výměně rehabilitačních pracovníků. To bylo teda vyloženě s lázněmi Szczawno-Zdroj, ale s městským úřadem jsme vlastně tady vybudovali na polské straně stezku, kde jsou takové cedule, které povídají o historii jak Szczawna Zdroj, tak o Jánských lázních. A na české straně
Współpraca pomiędzy uzdrowiskiem Szczawno-Zdrój i Jańskie Łaźnie trwa już ponad 5 lat. Początek tej współpracy to była wymiana pracowników, przede wszystkim fizjoterapeutów i rehabilitacji. Następnie nie tylko z uzdrowiskiem, potem żeśmy zaczęli współpracować z Urzędem Miasta. W ramach tej współpracy powstała ścieżka edukacyjna informująca o naszych miastach i naszych uzdrowiskach.
Tak a na české straně v Jánských lázních se vybudovalo Muzeum historie lázeňství, které zase vypovídá o té historii jak Jánských lázních, tak Szczawna Zdroj. Tudíž se krásně propojuje ten cestovní ruch. Turisté z české strany mají informace o tom, že tady existuje nějaké polské lázeňské městečko Szczawno-Zdroj a zase naopak, když jsou turisté tady ve Szczawnu, tak mají nějaký povědomí o tom, že jsou Jánské lázně a co děláme vzájemně.
W ramach tej współpracy polsko-czeskiej i tej uzdrowiskowej na czeskiej stronie powstało Muzeum Historii Uzdrowiskowej. I stąd też myślę, że ta współpraca jest na tyle dobra, że turyści odwiedzający Jańskie Łaźnie dużo więcej dowiedzą się o Szczawnie Zdrój i odwrotnie. Turyści odwiedzający Szczawno mogą dowiedzieć się wiele o Jańskich Łaźniach.
Czyli dzisiejszy weekend w Szczawnie Zdroju, następny weekend w Jońskich Łaźniach.
Dnešní tento víkend je tady ve Szczawnie Zdrój, a další víkend budeme teda v Janských Lázních?
Ne, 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 tento víkend je ve Šťavně Zdroj a naše aktivita na české straně už proběhla. Proběhla v začátkem června, bylo to v rámci zahájení lázeňské sezóny.
Nie, nie, nie ma pan racji. Tutaj ten weekend spędzamy jakby na festynie w ramach tej współpracy, natomiast nasza impreza już się odbyła na początku czerwca i było to rozpoczęcie sezonu uzdrowiskowego.
Świetnie, chodziło mi o to, że zapraszamy turystów. Dzisiaj do Szczawna Zdroju, w następny weekend wszystkich do Jońskich Łaźni.
Tak, oczywiście, oczywiście. Takže šlo o to jenom pozvat turisty dnes tady do Szczawna, a příští týden do Janských.
Příští týden je klidně můžete pozvat do Jánských lázní. V Jánských lázních se dělají kulturní programy, ale jako samozřejmě nemá to ten dosah té přeshraniční spolupráce, ale každý týden v Jánských lázních najdete zajímavé, zajímavé kulturní programy, určitě se můžou turisté přijet podívat.
Oczywiście, oczywiście zapraszamy serdecznie wszystkich turystów do Jańskich Łaźni. Może nie są te imprezy takie bardzo uroczyste, ale zawsze coś tam znajdzie każdy coś dla siebie.